Siemandero, z tej strony Kawa. Ja Was witam w nowym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się na Skyblocku na wersję jeden dwanaście dwa, ponieważ dzisiaj o godzinie osiemnastej startuje nowa epicka edycja tego trybu. Wszystkich serdecznie na start nowej edycji zapraszam. Ym, A jutro o godzinie osiemnastej startuje Survival plus Gildie na wersję jeden osiem osiem, więc też zapraszam wszystkich na start nowej edycji. Na samym wstępie, na samym początku mam dla Was konkurs. Co dwadzieścia pięć łapek pod tym filmem równa się eVIP na całą edycję. Wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz łapkę w górę i pamiętaj o komentarzu ze swoim nickiem, a po swoim niku napisz tryb, na jaki chciałbyś otrzymać taką darmową rangę eVIP. Teraz Wam się pokażą zwycięzcy z poprzedniego odcineczka. Gratulacje dla tych zwycięzców. Otrzymali już rangi na trybach, na których właśnie chcieli je otrzymać. No i co? Zapraszam Was do udziału w konkursie. Pamiętajcie, że możecie też jeszcze wbić na Discorda, tam też jest konkurs na darmowe rangi eVIP, no i na naszym fanpage'u. Zobaczcie, tak prezentuje się spawn na tą nową edycję. Mamy kilka rzeczy do pokazania. Jest nowa wyspa startowa, więc zaczynamy odcinek. Zobaczcie, z tej strony znajduje się tabliczka, jak zrobić własnego warpa na wyspie. Warto, jeżeli ktoś robi jakąś golemiarkę, zarabiarkę albo własny sklep na wyspie. Pokażę Wam jeszcze też, jak stworzyć własny sklep na wyspie. No i co? Musimy zrobić tabliczkę. U góry musi być welcome, a na dole musi być na przykład jakiś tekst, ale nie musi on być. No i dziesiąty poziom wyspy wyspa musi mieć, aby właśnie takiego warpa sobie stworzyć. Przechodzimy dalej. Tutaj mamy dwóch N P C-ów. Zobaczcie, pierwszy to jest matematyk. No u matematyka możemy sobie właśnie obliczyć ten poziom wyspy, który będzie nam potrzebny powiedzmy do tego warpa. No i tutaj mamy bloki, które są najlepiej e, tak jakby punktowane do wartości wyspy i poziomu. No i każde tysiąc punktów równa się jeden poziom wyspy. No i na przykład taki beacon daje tysiąc, e, mob spawner osiemset pięćdziesiąt, blok diamentów, no i tu macie właśnie te takie najwartościowsze bloki, które po postawieniu na wyspie dadzą Wam większy poziom wyspy. Następnie jest rynek. W tym miejscu możecie sobie wystawić przedmioty na rynek. Mamy tutaj podzielone to na kategorie. Jeżeli nie wiecie, jak wystawić przedmiot na sprzedaż, to musicie sobie trzymać taki przedmiot w łapce, no i wpisać rynek, sell i cena. Taki przedmiot potem wystawi się na rynek, no i możecie go sobie kupić, przesortować. Tu macie przedmioty, które sprzedajesz, tutaj, które wygasły albo są anulowane.
No i tak to właśnie się prezentuje. Przechodząc sobie dalej, mamy N P C-ta, zadania Skyblock. Te zadania sobie wykonujemy, a potem pojawiacie się tutaj w topce wykonanych zadań. Pierwsze miejsce w mm, top wykonanych zadań równa się nagroda w postaci sponsora, drugie jest też sponsor, no a trzecie to jest E V I P. Tu macie wszystko opisane, że również możecie sobie wpisać slash zadania, no i zadania wykonuje się oczywiście na swojej wyspie. Znajdujemy się teraz w miejscu, gdzie mamy topkę graczy. Zobaczcie, mamy topkę maniaków, topkę wyspy oraz topkę bogaczy. W tym miejscu pokazują się najlepsi top gracze na serwerze, a po kliknięciu sobie na tabliczkę możecie sobie właśnie otworzyć i odszukać siebie. Następnie mm, mamy tutaj postawioną, postawione tabliczki, jak zrobić własny sklep na wyspie. Jest to przykładowy sklep. Pamiętajcie, że u góry musi być twój nick, potem ilość, czyli ile sztuk sprzedajecie. Buy to jest kupno, sell, czyli S sprzedaż, no i nazwa materiału, a nazwę materiału bierzecie z item info, no i ten przedmiot właśnie musicie sobie trzymać w ręku. No i musimy właśnie pamiętać o tym, że e, wszystkie nazwy materiału muszą być po angielsku. Tu mamy jeszcze taki szybki parkour. E, możecie sobie parkurować, jak, na, jak wam się nudzi na spawnie, no i się przeparkurować praktycznie na ten dach tutaj, gdzie były top, topki wykonanych zadań. Następnie mamy w sumie drugą taką jaskinię na spawnie. Tu mamy przykład prostego generatora bruku, no ale jak wiecie, stoniarki są w zestawie, więc lepiej chyba na tych stoniarkach kopać, no ale jeżeli ktoś sobie chce zrobić taki generator bruku, no to tu jest właśnie przykład. Strefa gracza, enchant na osiemnasty poziom, kowadełka, ender chesty. Tutaj macie nasze wszystkie social media. Mamy też wszystkie komendy, na przykład kit, drop, możliwość sobie wyłączenia, włączenia dropu, mery, skycoins, jeżeli ktoś by sobie chciał sprawdzić, ile ma. Coś też się wyświetla po prawej stronie. No i tak to się prezentuje. Mamy jeszcze też bardziej rozpisane wszystkie komendy tutaj wyspy. I S E, czyli główna komenda, która właśnie otwiera Wam wasze główne menu. I S E create tworzy wyspę. Jeżeli kogoś chcecie sobie dodać, to I S E invite, nick gracza, opuszczenie albo kogoś wyrzucić, I S E kick. No to już w sumie sobie zobaczycie. A tak prezentuje się crafting generatora i żeby zniszczyć taki generator, to musicie użyć złotego kilofu. Tak się prezentuje spawn, to teraz pora pokazać Wam wyspę startową. Ja już sobie taką wyspę startową stworzyłem wcześniej, tak ona się prezentuje. Mamy tutaj główną wyspę, gdzie się właśnie respicie, skrzyneczka obok, zejście na dół, no i takie dwie mniejsze górki praktycznie przy wyspie. Pamiętajcie, co dwadzieścia pięć lajków pod tym filmem równa się E V I P na całą edycję.
Pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał, zostawić łapkę w górę, no i nie zapomnij o komentarzu ze swoim nickiem, a po swoim nicku napisz tryb, na jaki chciałbyś otrzymać taką darmową rangę eVIP. Ja się już z wami będę żegnał, do następnego odcinka. No i co? Pamiętajcie, abyście sobie jeszcze wbili na naszego Discorda, tam też macie okazję, żeby wziąć udział w konkursach. Do następnego odcinka. Yo!